Czy kiedykolwiek czułeś, że pewne prawdy o życiu kryją się za milczeniem, nawet wielkich geniuszy jak Einstein? Dlaczego niektóre odkrycia nigdy nie trafiły do ksiąg? Dlaczego pewne myśli nie były trzymane w centrum uwagi, tak jakby świat nie był jeszcze gotowy, aby je usłyszeć? Czy zauważyliście, że nawet przy całym postępie nauki wciąż potykamy się przed najprostszymi pytaniami, dokąd zmierza świadomość? Czym jest dusza? Czy jest coś, co utrzymuje się po ostatnim uderzeniu? Kiedy kogoś tracimy, gdy w milczeniu patrzymy w niebo lub czujemy tę gęsią skórkę bez wyjaśnienia? Wygląda na to, że część z nas zna już odpowiedź. Brakuje jednak odwagi, a może dowodu. A co, jeśli powiem wam, że Albert Einstein, największy symbol naukowej racjonalności, pozostawił ślady, refleksje i wyznania na temat tej tajemnicy i że niektóre z nich były ukryte przez dziesięciolecia? Dzisiaj ujawnimy to, czego prawie nikt nie wie o tym, w co wierzył. Być może pod koniec tego filmu spojrzysz na wszechświat i na siebie zupełnie nowymi oczami. Jeśli tego typu treści cię poruszają, zasubskrybuj kanał już teraz i aktywuj dzwonek. Jest wiele rzeczy, które wciąż znajdują się między wierszami historii, a tutaj odkryjemy każdą ukrytą prawdę z głębią i szacunkiem. I powiedzcie mi w komentarzach, czy wierzycie, że dusza przeżywa śmierć? Chcę wiedzieć, co myślisz, twoje przemyślenia mogą zainspirować przyszłe filmy. Co Einstein naprawdę sądził o istnieniu duszy, według jego listów i prywatnych rozmów? Łatwo wyobrazić sobie Einsteina jako rozczochranego naukowca, który utknął w formułach i liczbach. Ale za równaniami, które wyjaśniały wszechświat, krył się człowiek na wskroś ludzki, pełen filozoficznych trosk. W swoich osobistych listach, zwłaszcza w korespondencji z bliskimi przyjaciółmi i innymi myślicielami, pozwalał sobie na wrażliwą i ciekawą stronę w sprawach, których nauka nie mogła jeszcze poruszyć. Dusza nie była dla niego tylko ideą religijną, była to koncepcja, która zasługiwała na szacunek, refleksję, a przede wszystkim pokorę w obliczu nieznanego. Einstein powiedział, że intuicyjny umysł jest świętym darem, a racjonalny umysł wiernym sługą. To pozornie proste zdanie wiele mówi o tym, jak postrzegał egzystencję, jako coś, co wykracza poza logikę i zmysły. Nie nazywał siebie religijnym w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, ale wierzył w wyższą inteligencję, kosmiczny porządek, który nie mógł być wynikiem przypadku. W niektórych listach mówił o pięknie i tajemniczości wszechświata jako o swego rodzaju duchowości bez dogmatów, w której dusza ludzka jest częścią czegoś znacznie większego niż ona sama. Nigdy nie stwierdził wprost, że wierzy w nieśmiertelność duszy, ale też nigdy nie zaprzeczył temu całkowicie. Wręcz przeciwnie, powiedział, że pewne sprawy zasługują na to, by zachować je na terytorium czci. Ta milcząca, pełna szacunku postawa rodzi potężne pytanie, co ktoś taki jak Einstein, który odkrył czas i przestrzeń, mógł zobaczyć lub poczuć, aby zachować tak głęboki szacunek dla czegoś, co wielu uważa za zabobon? Być może dlatego, że w głębi duszy wiedział, że to, co niewidzialne, niesie w sobie również swoją prawdę. Związek Einsteina z fizykiem Davidem Bohmem i debaty na temat świadomości kwantowej.
Niewiele osób wie, ale Einstein utrzymywał intensywną relację wymiany intelektualnej z Davidem Bohmem, genialnym fizykiem, który odważył się wyjść poza materię. Bohm zaproponował rewolucyjne idee dotyczące świadomości, sugerując, że może ona być częścią niewidzialnej struktury wszechświata, czegoś, czego istnienie nie zależy od mózgu. Einstein, początkowo sceptyczny, zaczął śledzić tę teorię z prawdziwym zainteresowaniem. I tu pojawia się coś fascynującego: kiedy dwóch geniuszy rozmawia o duszy, rezultat wykracza daleko poza wiarę czy naukę, jest to niemal kosmiczna poezja. Bohm uważał, że wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialnym polem informacji, tym, co nazywał ukrytym porządkiem. Dla niego świadomość nie była tylko produktem ubocznym mózgu, ale czymś, co istniało na innej płaszczyźnie, subtelny, być może wieczny sposób. Idee te były powtarzane przez Einsteina, który pomimo swojej nieufności wobec niesprawdzalnych teorii, nigdy otwarcie nie odrzucił tej możliwości. Dyskutowali o splątaniu kwantowym, zjawisku, które łączy cząstki oddalone od siebie nawet ogromne odległości, tak jakby istniała niewidzialna sieć łącząca wszystko, nawet umysły. Czy to niewidzialne połączenie między cząstkami może być przebłyskiem tego, co nazywamy duszą? A co, jeśli świadomość jest spleciona z czymś większym, co przetrwa śmierć ciała fizycznego? Bohm i Einstein nigdy nie doszli do ostatecznych wniosków, a być może nawet ich nie szukali. To, co kultywowali, to szczere zadawanie pytań, pokorne poszukiwanie odpowiedzi we wszechświecie, który wciąż kryje w sobie więcej pytań niż pewności. I to poszukiwanie jest tym, co inspiruje nas do dziś do dalszego pytania, odczuwania i wiary. Eksperyment z nielokalnością i jego implikacje dla świadomości poza ciałem. Wyobraźmy sobie dwie cząstki, które nawet oddalone od siebie o tysiące kilometrów zachowują się tak, jakby były połączone niewidzialnym przewodem. Kiedy jeden się porusza, drugi reaguje w tym samym czasie. To nie jest fikcja, to fizyka kwantowa. Zjawisko to jest znane jako splątanie lub nielokalność. A kiedy po raz pierwszy to zaobserwowano, wielu naukowców, w tym Einstein, było zaskoczonych. Nazwał to upiorną akcją na odległość. Bo wydawało się to niemożliwe, ale stało się. Nauka stanęła w obliczu czegoś, co przeczyło znanym prawom rzeczywistości. A teraz pomyśl, jeśli cząsteczki mogą komunikować się natychmiast, nie będąc fizycznie połączone, co to mówi o ludzkim umyśle? Są tacy, którzy twierdzą, że nasze myśli, emocje, a nawet wspomnienia mogą działać na podobnym polu. Nie tylko w mózgu, ale połączone z czymś większym. Uniwersalna świadomość. To wyjaśniałoby takie doświadczenia, jak potężne intuicje, przepowiadające sny, a nawet uczucie bycia w zgodzie z kimś na odległość. Nie chodzi o pusty mistycyzm, chodzi o fizykę, która zaczyna wkraczać na terytorium duszy. Einstein, mimo że był podejrzliwy wobec tego ducha kwantowego, przyznał, że zjawisko to jest realne. I bez względu na to, jak bardzo starał się to wytłumaczyć, logika uciekała.
Ważne jest tutaj, aby nie udowodnić przekonania, ale uświadomić sobie, że nawet nauka, przy całej swojej sile, znajduje granice w obliczu tego, co niewidzialne. Nielokalność przypomina nam, że być może istnieje coś poza ciałem, coś, co nas łączy, nawet po śmierci. I ta możliwość, równie dziwna, co fascynująca, może być pierwszym krokiem do zrozumienia, czym naprawdę jest dusza. Enigmatyczny list wysłany przez Einsteina do filozofa Spinozy i co on mówi o duchowości. W słynnym liście Einstein deklaruje: wierzę w Boga Spinozy. Ale co to oznacza? Dla wielu była to po prostu elegancka odpowiedź na pytanie o ich przekonania religijne. Jeśli jednak przyjrzymy się bliżej, stwierdzenie to niesie ze sobą znacznie głębsze znaczenie. Berek Spinoza postrzegał Boga nie jako postać oddzieloną od świata, ale jako samą naturę, jako żywą siłę, która przejawia się we wszystkim, w ruchu planet, we wzroście drzew, w cichym pulsie ludzkiej duszy. Kiedy Einstein mówi, że wierzy w tego Boga, mówi, że widzi życie jako ciągły wyraz czegoś boskiego, a nie jako przypadek. Ta wizja zmienia wszystko. Bo jest w niej miejsce dla duchowości bez dogmatów, bez świątyń, bez rytuałów, ale za to głęboko związanej z tajemnicą istnienia. Nie trzeba nazywać duszy po imieniu, aby uświadomić sobie, że jest w nas coś, co obserwuje, czuje, przekracza. Einstein nie mówił o niebie czy piekle, ale o niewidzialnym porządku, który rządzi życiem w harmonii, której nie są możliwe do stworzenia ludzkimi rękami. Kiedy mówił, że Bóg nie gra w kości z wszechświatem, nie miał na myśli Boga religii, ale tę kosmiczną inteligencję, która we wszystkim nosi sakrum. Ten list, który wielu ignoruje, jest być może kluczem do zrozumienia, w jaki sposób Einstein godził rozum i wiarę. Nie zaprzeczał duchowości, po prostu wyniósł ją na szerszy poziom. Płaszczyzna, na której dusza jest częścią samej tkanki kosmosu. A jeśli dusza jest zintegrowana z całością natury, jak sugerują Spinoza i Einstein, to nie umiera. Przemienia się, pozostaje, trwa. A ta myśl, bardziej niż pocieszenie, jest zaproszeniem do szacunku dla życia. Co Einstein miał na myśli, mówiąc, że Bóg nie gra w kości, jak łączy się to z tajemnicą duszy? Kiedy Einstein oświadczył, że Bóg nie gra w kości z wszechświatem, nie bronił religii, w rzeczywistości kwestionował ideę, że świat jest wynikiem przypadku. Dla niego wszystko we wszechświecie przebiegało według precyzyjnego matematycznego porządku, cichej harmonii, która ujawniała coś większego. To zdanie było skierowane do Nielsa Bohra, ojca fizyki kwantowej, który bronił nieprzewidywalności atomów. Ale dla Einsteina ta przypadkowość była tylko odzwierciedleniem naszej ignorancji. Uważał, że za pozornym chaosem kryje się ukryta i być może duchowa logika. A co, jeśli ta logika odnosi się również do duszy? Co by było, gdyby to, co nazywamy śmiercią, było po prostu przejściem do płaszczyzny, na której trwa porządek niewidzialny, ale obecny?
Einstein nie mówił o tym we wszystkich listach, ale jego przekonania wskazywały w tym kierunku. Pomysł, że za wszystkim stoi jakiś wzór, od upuszczenia jabłka po dreszczyk emocji związane ze spotkaniem, sugeruje, że życie nie jest przypadkowe. A jeśli nie jest to przypadkowe, to być może świadomość ma również przeznaczenie, ciągłość, kierunek. Odmawiając zaakceptowania faktu, że wszechświat jest kosmiczną rosyjską ruletką, Einstein w pewnym sensie bronił zasady, że wszystko ma swój cel, w tym to, czego nie możemy zobaczyć. Jest to bardzo bliskie temu, co wiele duchowych tradycji mówi od tysiącleci. Nie trzeba mówić o religii, aby wierzyć, że istnieje inteligencja kierująca życiem. I być może, patrząc w niebo i widząc doskonałość gwiazd, Einstein czuł, że dusza ludzka jest tylko kolejnym elementem tego doskonałego trybiku, wiecznym w swej istocie, nawet jeśli niewidocznym dla oka. Historyczne relacje naukowców, którzy próbowali zmierzyć wagę duszy i co myślał o niej Einstein. Na początku XX wieku lekarz Duncan MacDougall próbował zrobić coś, co wydawało się nie do pomyślenia, zmierzyć wagę duszy. Umieścił nieuleczalnie chorych pacjentów na niezwykle czułej wadze i zaobserwował, że w chwili śmierci nastąpiła niewielka utrata masy ciała, około 21 gramów. To doświadczenie, choć wątpliwe z naukowego punktu widzenia, zyskało światowe reperkusje i przez dziesięciolecia karmiło zbiorową wyobraźnię. Idea, że dusza może mieć fizyczny ciężar, coś mierzalnego, zdawała się łączyć naukę i duchowość w sposób niemal filmowy. Einstein, choć nigdy nie skomentował bezpośrednio eksperymentu McDougalla, był głęboko krytyczny wobec wszelkich prób zredukowania ludzkiej tajemniczości do liczb. Uważał, że dusza, jeśli istnieje, nie może być zważona ani schwytana w laboratoriach właśnie dlatego, że należałaby do wymiaru, którego nauka jeszcze nie rozumie. Dla niego poszukiwanie sensu było słuszne, ale nie mogło zostać przyspieszone przez źle zaprojektowane metody. Miał ogromny szacunek dla granic nauki i jeszcze większą wiarę w to, czego jeszcze nie odkryto. Eksperyment z 21 gramami mógł być wadliwy technicznie, ale jego wpływ na kulturę był ogromny. Wykazał, że nawet najbardziej sceptyczni naukowcy mają wrodzoną ciekawość tego, czym jesteśmy poza ciałem. A Einstein, ze swoim genialnym umysłem, rozpoznał to pragnienie odpowiedzi. Być może z tego powodu wolał milczenie niż pospieszną odpowiedź. Bo w głębi duszy wiedział, że niektórych prawd nie da się zmierzyć. Oni to czują. Jeśli żyją. A czasami można je zrozumieć tylko wtedy, gdy zamkniemy oczy i pozwolimy przemówić duszy. Pogląd Einsteina na ciągłość energii i jej wpływ na życie pozagrobowe. Einstein potwierdził jedno z najpiękniejszych i najbardziej tajemniczych praw fizyki: energii nie można ani stworzyć, ani zniszczyć, można ją tylko przekształcić. Tak, jest to stwierdzenie naukowe. Ma ona jednak również niemal duchowe znaczenie, gdy odniesiemy ją do ludzkiej egzystencji. Jeśli jesteśmy stworzeni z energii, a tak jest, to co dzieje się z tą energią, gdy ciało się zatrzymuje? Ona znika?
A może po prostu zmiennokształtne? To pytanie, choć proste, otwiera wszechświat możliwości, do którego Einstein podchodził z szacunkiem i ciekawością. Obserwując naturę, Einstein zdał sobie sprawę, że wszystko jest ruchem, transformacją, przepływem. Gwiazdy umierają i stają się nowymi gwiazdami. Liście opadają i odżywiają glebę, z której wyrosną nowe drzewa. Tak naprawdę nic się nie kończy. A kiedy o tym mówił, nie robił tego w tonie religijnym, ale z szacunkiem kogoś, kto dostrzega, że za wszystkim stoi coś mądrzejszego od nas. Jeśli energia życia nadal istnieje, nawet jeśli w innej formie, to czy naprawdę absurdem jest sądzić, że nasza świadomość również może istnieć? Być może dusza jest właśnie tym, subtelną formą tej energii, która nie umiera. Coś, czego nie widzimy, nie dotykamy, ale czujemy. Einstein nie powiedział tego wprost, ale jego słowa otworzyły drzwi. Rozumiał, że nauka może wyjaśnić jak, ale nie zawsze dlaczego. I to właśnie w dlaczego żyje dusza. Może nie w kategoriach religijnych, ale jako żywa ciągłość tego, kim jesteśmy, co czujemy, co kochamy. A ta możliwość sama w sobie jest potężną nadzieją. Filozoficzne wpływy Einsteina, buddyzm, judaizm i koncepcja duszy zbiorowej. Einstein wychował się w niereligijnej rodzinie żydowskiej, ale przez całe życie wykazywał wielki szacunek dla tradycji duchowych, zwłaszcza myśli buddyjskiej. Był oczarowany ideą wzajemnych powiązań między wszystkimi istotami, centralną koncepcją w buddyzmie, a także obecną w mistycznych nurtach judaizmu, takich jak kabała. Ten pogląd, że dusza jest nie tylko indywidualna, ale także częścią zbiorowej świadomości, pojawia się w kilku jego bardziej refleksyjnych przemówieniach i wywiadach. Powiedział, że oddzielenie nas od reszty wszechświata jest optycznym złudzeniem świadomości. Dla Einsteina ta iluzja uwięziła nas w więzieniu ego, uniemożliwiła nam uświadomienie sobie naszej prawdziwej natury, połączonej ze wszystkim i wszystkimi. Kiedy mówił o duchowości, używał słów takich jak współczucie, oderwanie i służba innym, pojęć, które przekraczają granice religijne i wskazują na duszę, która wyraża się w sposobie, w jaki żyjemy i odnosimy się do siebie nawzajem. Idea duszy zbiorowej może wydawać się odległa od nauki, ale Einstein widział w niej klucz do zrozumienia uniwersalnej harmonii. Gdybyśmy wszyscy byli częścią jednego pola świadomości, to dusza nie byłaby czymś moim czy twoim, ale iskrą większej całości. W tym sensie dusza nie trwa tylko po śmierci, nigdy nie przestała istnieć. Pulsuje w każdym geście, w każdej myśli, w każdym życiu, którego dotykamy. A to nadaje nowy sens egzystencji, żyć nie tylko dla siebie, ale jako część czegoś wiecznego. Kontrowersyjny wywiad z 1941 roku, kiedy Einstein został zapytany wprost o nieśmiertelność. W mało komentowanym wywiadzie z 1941 roku Einstein został zapytany wprost, czy wierzysz w nieśmiertelność?
Zastanawiał się przez kilka sekund i odpowiedział ze zwykłym sobie spokojem. Wierzę, że w pewnym sensie jednostka trwa tak długo, jak długo żyje we wspomnieniach innych. Wielu odebrało to jako zaprzeczenie istnienia nieśmiertelnej duszy. Ale jeśli przyjrzymy się uważnie, w tej odpowiedzi jest coś więcej niż na pierwszy rzut oka. Einstein nie był człowiekiem płytkich odpowiedzi, używał subtelności jako zwierciadła samego życia. Mówiąc o trwałości wspomnień, Einstein poruszył zasadniczą kwestię: ciągłość nie musi być fizyczna, aby była rzeczywista. Wie o tym każdy, kto kiedykolwiek stracił kogoś bliskiego. Czasami czujemy tę osobę w sobie. W sposobie, w jaki mówimy, reagujemy, śnimy. To tak, jakby jakaś jej część nadal żyła, nie tylko w pamięci, ale w istocie. I ta forma nieśmiertelności cicha, intymna, emocjonalna jest może nawet potężniejsza niż jakakolwiek koncepcja religijna. Odpowiedź Einsteina mogła nie zadowolić tych, którzy spodziewali się bezpośredniego potwierdzenia istnienia wiecznej duszy. Była jednak na swój sposób uczciwa, ludzka i głęboko uduchowiona. Unikał mówienia o duszy jako o czymś, co można udowodnić lub obalić. Wskazałbym raczej na piękno życia, które ma sens, ponieważ to właśnie ono jest być może prawdziwą nieśmiertelnością. To, co robimy z miłością, odwagą i celem, nigdy nie umiera. Rzadkie dokumenty z archiwum Einsteina, które sugerują osobiste zainteresowanie tematami metafizycznymi. Gdy niektórzy badacze badali osobiste archiwa Einsteina, które przez dziesięciolecia były przechowywane na uniwersytetach i fundacjach, zaczęli zauważać coś zaskakującego: wśród obliczeń i formalnej korespondencji znajdowały się osobiste notatki, szkice i refleksje, które zbliżały się do dziedziny metafizyki. Były to krótkie teksty, bazgroły, pytania pozostawione bez odpowiedzi, jakby w milczeniu badał granice rozumu. Są też takie wyrażenia, jak istota bytu, natura umysłu, a nawet niefizyczny wymiar myśli. Einstein nigdy oficjalnie nie ujawnił tych idei. Być może dlatego, że wiedział, iż świat nie jest jeszcze gotowy, by usłyszeć, jak naukowiec tej rangi mówi o duszy, świadomości czy niewidzialnych rzeczywistościach. Ale fakt, że utrwalił te refleksje, świadczy o tym, że nie zamykał się na wielkie pytania. Wręcz przeciwnie, nosił je ze sobą. Wiele z tych dokumentów jest nadal analizowanych, ale odsłaniają one bardziej intymne, bardziej filozoficzne, bardziej otwarte na tajemnice to, co wskazywał na to publiczny obraz. Te zapisy są cenne, ponieważ przypominają nam o czymś fundamentalnym: nawet najwięksi geniusze mają wątpliwości. I te wątpliwości nie osłabiają jej geniuszu, lecz czynią ją jeszcze bardziej ludzką. Einstein nie znał odpowiedzi na wszystkie pytania, ale miał coś jeszcze cenniejszego – odwagę, by pytać. I być może w głębi duszy wiedział, że niektóre prawdy nie rodzą się w laboratoriach, ale w ciszy duszy. Dotarliśmy do końca tej podróży i być może teraz zauważysz, że pytania, które mają największe znaczenie, to nie te, które proszą o natychmiastowe odpowiedzi, ale te, które sprawiają, że czujemy.
Zgłębiając myślenie Einsteina na temat duszy, świadomości i tego, co niewidzialne, zdajemy sobie sprawę, że nawet najwięksi geniusze nauki uznawali istnienie czegoś większego, czegoś, co nie mieści się w formułach, ale po cichu zamieszkuje każdego z nas. Tajemnica nie była dla niego powodem do strachu, lecz do oczarowania. Było to zaproszenie do kontynuowania poszukiwań z ciekawskim wzrokiem i otwartym sercem. Einstein uczył nas, że energia nie umiera, ona się przekształca. Być może to samo odnosi się do tego, co nazywamy duszą. Może życie się nie kończy, po prostu zmieni kształt. Kiedy to zrozumiemy, wszystko nabiera innego znaczenia. Miłość, którą dajemy, pozostaje, dobro, które szerzymy, rezonuje, a nasza istota nigdy nie gaśnie. Nawet niczego nie udowadniając, pokazał, że zwątpienie nie jest słabością, jest siłą, która popycha ludzkiego ducha ku prawdzie. Wszakże duszy wcale nie trzeba tłumaczyć. To trzeba przeżyć. Śmierć może być końcem ciała, ale nigdy tego, czym byliśmy w środku. Jeśli ten film poruszył cię w jakikolwiek sposób, jeśli obudził w tobie nowy sposób patrzenia na istnienie, zasubskrybuj teraz kanał i aktywuj dzwonek. Tutaj nadal szukamy tego, czego nie widzimy, ale to wszystko przemienia. I powiedz mi w komentarzach, czy wierzysz, że dusza trwa po śmierci? Napisz słowo esencja, zrozumieją to tylko ci, którzy dotarli do końca.